Witam na kolejnym filmie. Dzisiaj dość nietypowa sceneria. A o co chodzi? Chodzi tutaj konkretnie o zwiastun tego, co będzie się działo w maju, czyli już niebawem. Wczoraj miało miejsce ostateczne potwierdzenie terminu realizacji. Chodzi o coś, co było już zapowiadane ponad 2 lata temu na moim kanale i było realizowane z przyczyn niezależnych ode mnie etapami. Chodzi o najtrudniejszą realizację, jaka miała miejsce w mojej karierze zawodowej, mianowicie remont instalacji elektrycznej we własnym domu. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Wracając do remontu instalacji elektrycznej we własnym domu, może najpierw zobaczmy, jak to wszystko się zaczęło i jak to było. Zabezpieczenie przedlicznikowe, wyłącznik nadprądowy C20, rozdzielnica elektryczna to jeden wyłącznik różnicowo-prądowy 30 mA, typ AC oraz jeden wyłącznik nadprądowy B10 i 5 wyłączników nadprądowych B16.
Tak to się prezentuje. Tu mamy zabezpieczenie przedlicznikowe C20. Instalacja, jak widać, jednofazowa.
I rozdzielnica elektryczna, jeden wyłącznik różnicowo-prądowy typ AC 30 mA, jeden wyłącznik nadprądowy B10 i 5 wyłączników nadprądowych B16. Ten odcinek w domu do zabezpieczenia przedlicznikowego ma przekrój 4 mm kwadratowe. To było robione, kiedy ja miałem 12 lat, czyli dość sporo czasu temu. Ja doskonale to jeszcze pamiętam, bo moim zadaniem było trzymanie drabiny elektrykowi, który to robił. No było to tam około 7 metrów wysokości. No a od zabezpieczenia przedlicznikowego do licznika przekrój wewnętrznej linii zasilającej wynosi 6 mm kwadratowych. Jak wyglądają przekroje przewodów instalacji elektrycznej?
Oświetlenie i część gniazd jeszcze, bo nie wszystko zostało wymienione, ponieważ to było świeżo po malowaniu, więc był problem, że też nie chcieli, wiadomo, rodzice, wtedy jeszcze ja się elektryką nie zajmowałem, żeby kuć, więc no, część rzeczy została wymieniona, część nie. Dlatego jest oświetlenie i jeszcze część gniazd, stara instalacja 1,5 mm kwadratowego przekroje. Do gniazd jest 2,5 mm kwadratowego w wymienianych odcinkach, więc mamy, co ciekawe, wspólne obwody gniazd i oświetlenia. Przekrój przewodu ochronnego łączący tutaj od szyny wyrównawczej do uziomu to jest 6 mm kwadratowych. Tu jeszcze widać porozwieszane też są przewody antenowe, to wszystko trzeba będzie uporządkować. Tu jak widać tą rurką idzie ze słupa, jest tam z gonzoli, już pokażę. Właśnie widać kabel, no i tutaj właśnie idzie i tutaj ta rurka, którą idą dwa przewody o przekroju 4 mm kwadratowe. Tutaj jest, jak widać, obudowa taka z desek i to wchodzi w miejsce zabezpieczenia przedlicznikowego. No, to było jeszcze obudowane tak, bo kiedyś jak to dziadek mój mieszkał, tutaj był strych, skład różnych rzeczy, no więc wiadomo, trzeba to było wszystko pozabezpieczać. Czyli to jest pierwszy odcinek wewnętrznej linii zasilającej. Drugi odcinek jest tutaj bardzo krótki, no raptem metr z hakiem od zabezpieczenia przedlicznikowego do licznika. No niestety są problemy w tej instalacji. Brak selektywności zabezpieczeń. B16 i C20, jakieś zwarcie, nie ma prądu w całym domu. Tak samo jeden wyłącznik różnicowo-prądowy na całość. Zanik zasilania w całym domu, jak zadziała wyłącznik różnicowo-prądowy. Największa bolączka, brak ochrony przeciwprzepięciowej. Było już uszkodzenie laptopa z powodu przepięcia. No, sytuacja byłaby dość nieciekawa, dlatego że nie byłoby na przykład jak filmów robić innych rzeczy. Nie mówiąc już o ładowaniu mierników, jak się ładuje, może się pojawić przepięcie. No i problem, sprzęt ulegnie za kilka tysięcy złotych uszkodzeniu, no i co potem? Więc stwierdziłem, że od tego trzeba zacząć.
Aby rozwiązać problem selektywności zabezpieczeń, nie sposób tutaj pominąć wykonania pomiarów wstępnych impedancji pętli zwarcia które dają nam informację o wartości prądów zwarciowych, jakie występują w instalacji elektrycznej. Tutaj zostają wykonane dwa pomiary. Pomiar impedancji pętli zwarciowej między przewodem fazowym a przewodem neutralnym, a także pomiar rezystancji uziemienia i przewodu łączącego rozdzielnicę z uziomem wykonany metodą impedancji pętli zwarcia. Można będzie teraz zauważyć, że pomiary wstępne to nie jest jakaś fanaberia, tylko coś, co jest jednym z elementów planowania przebudowy instalacji elektrycznej, bo w inny sposób problemu selektywności zabezpieczeń nie rozwiążemy ze stuprocentową pewnością, a szukanie rozwiązania niejako po omacku okazuje się często dużo bardziej kosztowne, no chyba że mamy szczęście i od razu trafimy z odpowiednim doborem zabezpieczeń.
Pierwszy pomiar zostanie wykonany na zasilaniu rozdzielnicy, na wejściu wyłącznika różnicowo-prądowego. Widać jest przewód tutaj do uziemienia po prawej stronie. Ja jeszcze przybliżę. Właśnie z prawej strony przewód LG Y. Widać nawet, że przewody typu linka podłączane do szyn bez tulejek. No ale wiadomo, wszystko będzie wymienione całkowicie, to zlikwidowane. Tutaj jest 5 przewodów neutralnych na szynę N sprzed wyłącznika różnicowo-prądowego 1. Ciekawostka, przewody ochronne dochodzą dwa z całego domu. No nic, zapowiada się ciekawa modernizacja, wyzwanie, ale teraz wróćmy do pomiarów prądów zwarciowych. Pierwszy wykonany zostanie właśnie na zasilaniu rozdzielnicy. Tutaj, jak widać, są przewody już podłączone do miernika. Gotowe. Uzyskany został wynik z 69 setnych ohma. Jeszcze podświetlę. Prądy zwarciowe około 330 amperów, czyli już na wstępie widać, że selektywność zabezpieczeń w tym wypadku to zwykła fikcja. I teraz zostanie jeszcze wykonany pomiar rezystancji uziemienia, co zostanie teraz też pokazane, ale już wolę Jednak w trybie LCD ze względów bezpieczeństwa. To jest mniejszy prąd pomiarowy. Jak podłączyć teraz przewody do takiego pomiaru? Przewód ochronny żółty do szyny PE i fazowy i neutralny również na zasilanie wyłącznika różnicowo-prądowego. Robić po prostu trzeba pomiary w tym samym miejscu, żeby był jakiś punkt odniesienia, bo jak zrobimy za wyłącznikiem różnicowo-prądowym, może być jakiś luźny styk, tutaj będzie różnica. Czasem dlatego warto robić to w ten sposób, żeby było wszystko pewne. 12,71 ohma.
A tak wyglądał pierwszy etap prowadzonego remontu instalacji elektrycznej, który miał miejsce około 2 lata temu.
Tu jest pierwsze gniazdo. Do gniazda, jak widać, jest puszka. Tutaj jest puszka, do której jest doprowadzony już przewód ochronny i idzie do lampy. I ten odcinek będzie wymieniany przy przewodowania. Od tej puszki do tej puszki, którą tam właśnie pod karniszem widać, i do tego gniazda. I dotąd będzie tylko doprowadzone zasilanie. Tutaj znajduje się drugie gniazdo. Tam jest widoczna puszka koło firanki. Tam jest jeszcze jedna puszka, bo kiedyś był przewód uszkodzony, nawet widać, jak ten przewód biegnie. I tutaj, gdzie jest ten przewód za firanką, jest trzecie gniazdo. Te dwa gniazda będą odcięte na dzień dzisiejszy. No i w miarę remontu będą później doprowadzane, zasilanie będzie i instalacja przerabiana na trzyżyłową. Teraz pora na krótki rekonesans. Tutaj jest właśnie ta główna puszka łączeniowa. Co my tutaj mamy? Przewód neutralny, już poznaczone na czerwono. Widzę przewód fazowy to będzie zapewne. No tutaj też jest w rurce przewód fazowy, niebieski, zamiast brązowy widzę. Co tam mamy jeszcze ciekawego? Co to jest? Oho. Przewód fazowy. Oznaczony, czyli też oznaczenie widać, przewód żółto-zielony ochronny robi jako fazowy. Instalacja jest w rurkach, o tyle rzecz ciekawa. Zatem ten odcinek przewodów będzie wymieniany. O, widać. No zobaczymy, jak to pójdzie. Te dwa przewody.
Będą wymieniane. Tutaj jest, jak widać, druga puszka. Mamy w rurce przychodzące przewody. Widać przewody typu linka, tu są połączone już na kostce. Jeszcze stara dwużyłowa instalacja. Część idzie na dalszą część, część idzie w dół do gniazda. Będą trudności, co się już zapowiada, ale nie jest to sprawa aż tak problematyczna. Jeżeli się nie uda, no to będzie trzeba wymienić tylko ten jeden odcinek. Zobaczymy. Z tego co wiem, tu był przewód w rurce na dół. Zresztą zobaczymy jeszcze.
Jak widać, instalacja znajduje się pod napięciem. Ja teraz pójdę wyłączyć zasilanie, żeby już można było bez problemu grzebać w puszkach.
Jak widać, zasilania w tym momencie nie ma. Ja zawsze mówię, lepiej sprawdzić tradycyjną neonówką, czy świeci, czy nie. Teraz nie mam akurat pod ręką, dlatego tak zrobiłem. Zobaczymy, co będzie w tym gnieździe. Również widać dwużyłowy przewód. No, czy tam jest rurka, czy nie, no to trzeba będzie jeszcze sprawdzić. Tak więc widzę, szykuje się kolejna niespodzianka, bo jeżeli to było w tynku, no to nie wiem, będzie problem, ale zobaczymy.
Do rurek będzie wciągnięta teraz instalacja już trzyżyłowa, trzyprzewodowa, DY 3 razy o przekroju 2,5 mm kwadratowego. Mamy fazowy, neutralny i ochronny o izolacji na napięcie 450 na 750 V. Są metalowe rurki, więc to normalne. W całym domu jest instalacja wykonana z przewodów o izolacji na napięcie 300 na 500 V. W metalowych rurkach. Czyli już po prostu tak jak się patrzy.
Niestety okazało się, że nie jest możliwe wyjęcie przewodów, ponieważ gdzieś tutaj, no jakby były zagipsowana została rurka z jednej lub z drugiej strony. Trzeba będzie to sprawdzić. Żeby nie narobić bałaganu, zostanie użyta
przystawka
odsysająca w ten sposób. No i będzie tutaj delikatnie trzeba rozkuć ścianę. Ja już to pokażę, jak będzie rozkute, no bo nie dam rady po prostu w tym momencie, żeby mieć tam jedną rękę chociaż wolną, żeby trzymać kamerę, drugą pokazywać, tylko bo muszę tutaj robić, tylko pokażę, jak już to będzie zrobione. No i się okazało, dwa przewody DY bezpośrednio w tynku. No jeszcze jak mój tata żył, no to właśnie elektryk przekazał informację, że tu gdzieś będzie przygipsowana rurka i temu nie można wyciągnąć. No naprawdę, no zanosi się wielka demolka, no bo po prostu tak nie może to wyglądać. No cóż, będzie tu jeszcze na pewno do wymiany, jeśli już są te rurki, gdzie są przewody, żeby już kolorystycznie się zgadzało, no ale teraz no to już taka sytuacja. Jak widać, stare domy kryją wiele różnych niespodzianek, no to już po prostu, no nie wiem co powiedzieć, no nie komentuję, bo brak po prostu słów. Z tego co wynika, nawet tu jeszcze widać, nie jest to jakaś nowa instalacja, tylko stara. Zresztą widać to po kolorze tych przewodów. Tutaj jest wnętrze tej rozdzielnicy. Jest przewód do uziomu 6 mm kwadratowych. No, w tej sytuacji wystarczająco było. Tu jak widać mamy sprzed wyłącznika różnicowo-prądowego zasilanie domku gospodarczego. Dlatego, żeby było ryzyko wyłączenia prądu w całym domu, jak widać. Będzie to też rozdzielone. Dwa wyłączniki różnicowo-prądowe i jeden zintegrowany z członem nadprądowym będzie na domek gospodarczy, żeby po prostu już było wszystko niezależne. Jak widać, nie ma też ogranicznika przepięć, który zostanie zamontowany już w nowej rozdzielnicy. Tu będzie problematyczne dość podłączenie, bo nie wiadomo, czy będzie od góry, czy od dołu, dlatego no, że jak tutaj jest długość przewodów, nie wiadomo. Będzie to wszystko musiało zostać rozebrane i wtedy będzie podjęta decyzja o sposobie przewodowania nowej rozdzielnicy. Wiadomo, ta, jakby powiedzieć, deska tutaj, co jest nad tablicą licznikową, wraz z zabudową i wszystkie zabezpieczenia zostaną zdemontowane. No i będzie zainstalowana nowa rozdzielnica, którą za chwilę pokażę. Tak wygląda. Jest to rozdzielnica natynkowa firmy Legrand. Jest też oczywiście dostępna wersja z białą całkowicie tą klapką. Ja wziąłem z przeźroczystą, żeby już domownicy mieli lepszą orientację, czy coś zadziałało, czy też nie. Osprzęt jest wewnętrzny w całości firmy Hager. Jak widać, ogranicznik przepięć z Dejna. Zdejmę obudowę. Widać, są trzy szyny, dwie neutralne, jedna jest PE. Jak to będzie porozmieszczane, czy tu jeszcze dojdą dodatkowe szyny, czy też będzie zasilanie wyłączników różnicowo-prądowych z takich dwóch zacisków, przewody fazowe i neutralne. Jeszcze czas pokaże. Zależeć wszystko będzie od sytuacji, jaka będzie tam panowała po zdemontowaniu starej rozdzielnicy. Teraz omówię, co się zmieniło. Zaczynając od początku, mamy rozłącznik główny, jest firmy Hager.
Dwutorowy, układ jednofazowy. Raczej nie ma obaw, że będziemy mieć napięcie międzyfazowe. Ogranicznik przepięć Dane Shield jednofazowy. Tutaj jeszcze jest sygnalizacja zadziałania. Można jakąś lampkę dołożyć, będzie zacisk fazowy neutralny. Jest w razie czegoś zacisk PE. Tutaj do ogranicznika przepięć do uziomu, no zobaczę na wszelki wypadek, jak to w ogóle wyjdzie, ale lepiej do tego podłączyć będzie. No i teraz jaka zmiana? Są dwa wyłączniki różnicowo-prądowe i wyłącznik różnicowo-prądowy z członem nadprądowym, który będzie do zasilania domku gospodarczego. I teraz jakie są różnice? Wyłącznik różnicowo-prądowy jest typu A, również 30 mA i wyłączniki nadprądowe B13 w liczbie 5 sztuk, jak widać, też wyłącznik różnicowo-prądowy typu A. Dlaczego B13? Ponieważ razem obwody gniazd, obwody oświetlenia, część przewodu ma przekrój 1,5 mm2. I tak nawet jest części gniazd, więc nie może być absolutnie B16, w tym przypadku tylko B13, co wynika z obciążalności. I tutaj, jak widać, jest ten wyłącznik różnicowo-prądowy z członem nadprądowym Hager HI, krótkozwłoczny, no, domek gospodarczy, majsterkowanie i też typu A. No bo wiadomo, jakieś silniki, szlifierki się uruchamia, przejściowy prąd upływowy, żeby po prostu nic nie zadziałało niepotrzebnie. We współczesnych instalacjach elektrycznych o czystej sinusoidzie można zapomnieć: telewizory, laptop, lodówki, zmywarki, wszystko ma po prostu już układy elektroniczne. To już nie to, co było kiedyś, żarówka, taka maszynka do grzania, kuchenka elektryczna czy żelazko. Wszystko się dziś zmieniło, więc też trzeba brać to pod uwagę. No i tu jeszcze widać są osłabienia w rozdzielnicy. Może się uda wykorzystać, będzie podłączanie od góry lub od dołu, nie wiadomo. Dlatego jeszcze nie przewoduję rozdzielnicy, będzie przewodowana przewodami o przekroju 10 mm2 linka. Jak to wyjdzie, to czas pokaże. Na pewno trzeba będzie robić nowe otwory do montażu. Tutaj są takie, jak widać, łezki, fasolki, różnie kto zwał, 4, żeby można było rozdzielnicę przymocować. Stopień ochrony IP30. Rozdzielnica ta ma 21 modułów, tamta zaledwie 8, więc jest prawie trzykrotnie większa.
No jeszcze po zamknięciu.
I wracając do remontu instalacji elektrycznej, jak to wszystko będzie przebiegać, zdecydowałem się zacząć pokazywać to z góry, czyli tutaj z perspektywy strychu. A o co chodzi, to teraz zobaczmy. Tutaj mniej więcej w tym miejscu będą zlokalizowane przepusty prowadzące do rozdzielnicy elektrycznej. Tutaj będzie też wprowadzona nowa wewnętrzna linia zasilająca. Obecna stara znajduje się tutaj i wszystkie peszle teraz będą prowadzone tutaj po górze, po tej powierzchni. Zdecydowałem się na takie rozwiązanie, ponieważ jest najmniej inwazyjne i nie będzie rozkuwania ścian w całym domu, tylko będzie rozkucie potem krótkiego odcinka ściany, żeby wejść do puszki. Jeśli chodzi o przyłącze, w tej chwili znajduje się ono tutaj, ono tutaj zostanie i będzie teraz prowadzony tutaj kabel zasilający albo na tą ścianę budynku, jak mam w projekcie, ale będę chciał z uwagi na nasłonecznienie przenieść układ pomiarowo-rozliczeniowy na tamtą ścianę od strony zachodniej, żeby się znajdował. Tutaj te belki stanowiące konstrukcję więźby też będą wykorzystane częściowo do prowadzenia przewodów. Jak to wszystko będzie, no to już będzie z tego obszerna relacja filmowa, gdzie będę też pokazywał, jak wynieść układ pomiarowo-rozliczeniowy na zewnątrz. Obecnie w tym miejscu znajduje się rozdzielnica elektryczna, która została tutaj wykonana jako rozwiązanie doraźne, układ pomiarowo-rozliczeniowy, zabezpieczenie przedlicznikowe. To wszystko tutaj z tej strony zniknie. Rozdzielnica będzie się znajdowała w tym miejscu, gdzie jest tutaj lustro. Będzie rozdzielnica natynkowa 6 razy 24 moduły. Będą tu wyprowadzone od niej przepusty w górę i w dół, na strych, do piwnicy, także na zewnątrz, żeby można było w przyszłości wykonać instalację domofonową, czy też bramę wjazdową sterowaną elektrycznie, żeby można było podłączyć. Dla osób, które wspominały w komentarzach na temat tych gniazdek bez styku ochronnego, tu jest jedno i drugie gniazdko. Też mam informację taką, że one przejdą do historii, już będą gniazda ze stykiem ochronnym, czyli będzie to też w pewnym sensie pożegnanie z odcinkiem, jaki się tutaj znajduje, instalacji elektrycznej pozastandardowej.
Czyli tak to wszystko wygląda w wielkim skrócie. Chciałbym też z tego miejsca powiedzieć, że to, co tutaj
Zostało zaprezentowane. Oczywiście będzie tutaj już instalacja elektryczna trójfazowa. To odpowiednik fundamentu, jeżeli byśmy patrzyli z punktu widzenia budowy domu, a zwieńczeniem całego projektu będzie stanowisko do obróbki filmów, które także umożliwi mi pracę online związaną z instalacjami elektrycznymi. Przy okazji realizacji też będą zawarte liczne praktyczne porady, jak zrealizować instalację elektryczną tak, aby można było w przyszłości zrealizować coś, o czym marzyliśmy, kiedy finanse na dzień dzisiejszy na to nam nie pozwalają. I tutaj chciałbym też na koniec przytoczyć powiedzenie, które kiedyś padło w komentarzach, jak pokazywałem sprzęt elektryczny jako narzędzia pracy elektryka. Najpierw pług, a potem karoca. Nie odwrotnie. Bo co z tego, że będziemy mieć karocę, jak nie będzie można zarabiać. Tym akcentem zapraszam do oglądania kolejnych filmów.